Dziś zrobię pitę krok po kroku, żeby nie było żadnych niedomówień, że Wam nie wychodzi. Pokażę wszystko dzisiaj powoli, powoli. Zaczynamy od mąki zwykłej, pszennej. Nie musi być żadna skomplikowana, zwykła pszenna. Woda, też najzwyklejsza. Kawałeczek drożdży i zaczynamy wyrabianie. Miska jest czysta, ręka też. Możemy dodać sól i olej.
W misce wyrabiamy, aż wchłonie się olej, przekładamy na blat i kończymy wyrabianie. Robimy kuleczkę, przykrywamy i zostawiamy do wyrośnięcia.
Przekładamy ponownie na blat.
Dzielimy na trzy.
Bierzemy jedną część ciasta, robimy zakładeczki. Przewracamy na drugą stronę Ponownie przykrywamy i zostawiamy na pół godziny.
I werkujemy. Wałkujemy nasze placki.
Przekładamy na ścierkę i po raz ostatni przykrywamy.
Placek wykładamy na bardzo dobrze rozgrzaną patelnię. Po dziesięciu sekundach obracamy.
Nie. Przewracamy na drugą stronę. Ponownie obracamy. Jeśli chcecie, możecie przykryć przykrywką. Wtedy jeszcze szybciej i na pewno Wam wyrośnie. Przewracamy i przykrywamy. Sam urósł, zobaczcie, sam urósł. I pierwszy gotowy. A!